Siemano widzowie, właśnie dzisiaj sobie pogramy właśnie tutaj w Roblox, bo dawno nie graliśmy w Robloxa. I dobra widzowie, to jest bardzo, to jest, ja dzisiaj sobie zagramy w takiego Tycoona. Tu, tu jest armiowy chyba Tycoon, nie wiem, o co z tym chodzi, ale widzowie, do, dzisiaj sobie w to zagramy. Spróbujemy zrobić sobie to do końca. Dobra, i co mamy sobie jeszcze? Mamy cztery. Pamiętam, ja to kiedyś grałem, ale trzeba to klikać. Dobra, klikamy. No kurde, już, już się naklikałem dużo tych, no mam już dużo. Możemy sobie tu kupić. Dropper i teraz będzie nam to leciało. Ja tutaj będę klikał, widzowie. Będzie dużo filmów na kanale, więc szykujcie się, bo widzowie, przez ten ostatni miesiąc coś tak pracowałem, bo miesiąc nie było filmów. Pracowałem nad filmami. A są ferie, nie? Czy ferie? Teraz są święta, jak to oglądacie. A u mnie jeszcze nie ma świąt, bo ja to nagrywam tak po prostu, żeby mieć na ten, to po prostu nie mieć na, na święta, bo po prostu dzisiaj nie chcę święta nagrywać, więc ale tak lepiej będzie. Dobra, ile tu mamy? Już dwa tysiące. Dobra. Już sobie tu kupmy. Dobra. Klikamy. Klikamy. Dobra. Jak dużo teraz kasy leci. Dobra. Zaraz sobie kupimy Open Door. Co tam, <laughs> jak ja to w ogóle przeczytałem, nie? Dobra. Teraz będziemy mieli mega dużo kasy. Mam tysiąc, ja. Ja już mam tej kasy, nie? Kasy. Mam tyle już tej kasy za... Jak się odwrócę, będzie dziesięć tysięcy na pewno, nie? A może więcej. Może nie... No dobra, nie było dziesięć tysięcy, dobra. Dobra, przesadziłem trochę z tym, z tą kasą, ale dobra. Widzowie, zostawcie suba i lajka, bo bardzo bym chciał. Bo kurde, naprawdę pracowałem mega nad tymi filmami. Staram się mocno, lubię montować filmy, kurde, dla was, a wy nawet lajka nie zostawicie, a filmach tylko na shortach, no. Bardzo bym chciał, żebyście na filmach też reagowali na moje filmy, a nie tylko na shorty. O, no, filmy też są mega fajne, widzowie, to reagujcie na to, kurde, bo większość czasu będę coraz lepszym youtuberem, no, to, tak to się zrobi. Kiedyś to tam będzie content. Kiedyś na pewno.
To dopiero co mam dziesięć lat. No to, to widzowie, tak będzie to wyglądało. E, dobra. Czemu ja gadam ciągle o swoim życiu? Dobra, o Robloxie mam gadać, co ja gadam? I właśnie tak się nie... Tak, tak właśnie się zdobywa... Właśnie się nie zdobywa content. <laughs> Nie, dobra. Ym, dobra. Kupujemy tutaj. Pamiętam, że był jakiś tutaj kod. To się chyba kody wpisywało. Patrzę na Twitterze, aby tutaj więcej kotów. Kon kątów, kątów, kodów, a nie kątów. Kątów. Dobra, mam już dwanaście ka. Mam zabezpieczenie, ale które i tak mi nic nie daje, bo tutaj może ktoś wejść. Zawsze. Dobra. Tutaj mamy rozmowy telefoniczne. Co, co tam, co tam? Co? Dobra. Yy, dobra. Weźmy sobie tutaj to. I a klikajmy tu. Bo to się przyda do rozwinięcia magazynu. Znaczy policji, nie magazynu. Yy, no i dobra. Weźmy się. O, czternaście koła, no dobra. Tutaj sobie to kupujemy. Coraz więcej, kurde, ta kasa. Bo... No. Mój pistol. Pistol. To jest pistol. No dawajcie mi ten strój policjanta. No, no. Dziwnie z tym wyglądam trochę. Dobra, bierzemy miecz, idziemy walczyć, nie. Idziemy walczyć tam. Chcę walczyć. Ja idę walczyć. Ja idę walczyć. Idziemy na bitkę. Nie no, dobra. Tam przed milion godzin jest, dobra. Się nie da biegać, szkoda. Yy, dobra. Dobra. To sobie weźmiemy. Mamy buy pistol, buy pistol. Tak się mówiło po angielsku na pistol, bo ja chyba nie wiem. Tak chyba się nie mówiło. Nie wiem. Buy pistol. Pistol. Dobra. Yy. Dobra. Bierzemy sobie to. Klikamy, klikamy, widzowie, klikamy. Kiedyś może nagram z, lemo, z lemoniady. Kiedyś była lemoniada na moim kanale. Ale dobra, widzowie, yy, jak to mówiłem, no. Nie ma wszystkiego naraz, nie ma wszystkiego naraz. Jutro wy, wyleci może kolejny film, dobra. I co tam jeszcze miałem mówić? Ustawcie suba, nie? Ustawcie suba i suba.
Yy, I tyle, co tam, tyle. Tyle widzowie, dobra. I klikamy to. Na pewno w jednym odcinku to chyba nie zrobię, chyba, nie wiem. Chyba że obejrzycie do końca film. Ej, dobra, klikamy. Ej, dobra, widzowie, ja chcę zobaczyć, jaki tu będzie kod. Jak się nazywa ta gra? Yy, czekajcie, jak się nazywa ta gra? Yy, gdzie to piszę? Muszę wyjść na chwilę z tego. Musimy, widzowie, musimy zobaczyć, jaki jest do tego Prison Base Tycoon. Dobra, weźmy sobie na YouTube'a. Czekajcie, przesunę sobie mikrofon. Prison B B Prison co tam? Prison co? Prison Base Tycoon. Prison Base Tycoon. Base i tak. Yy, kody. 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 Yy, to weźmy coś. Jeden mil, jeden mil, gift, laser. Dobra, jeden mil, jeden mil. Dobra, wpiszmy sobie jeden mil, zobaczymy. Jeden mil. Kody. Jeden mil. O, jest. Ej, nie scam. Ej, nie jest scam jednak, no. Nie, to nie jest scam. Dobra, na razie mogę sobie... A już myślałem, że kurde mi cały icon zepsuło. Dobra. Nie, kupujemy to wszystko. Kupujemy to, widzę, wszystko. Tu, tu. To może kupię. Tu, tu, tu. Without. Uhu. Ej, mam tego dużo, nie? Dużo już tej fasy wykorzystałem. Jakieś gówno. Gówno wykorzystałem. Dobra, ale to jest klimat, nie? To jest taki klimat. No, to jest taki kurde klimat, nie? W ogóle. Dwa tysiące. Dwa tysiące kosztuje. Tam ja tego nie kupowałem. Dobra, a widzowie, jaki to jest, jaki jest taki klimat daje, nie? Taki klimat daje. Dobra. No to. Kurde, już robię do góry, kurde, tak. Do góry wejścia, ale... Dobra. Garaż jest zamknięty, żeby nikt tu nie weszedł, nie?
Tamten, co dopiero coś tam robi, nie? I on już ma dużo. On już ma dużo, ja. Muszę się spieszyć. E, tu. Co jeszcze? Tutaj. A ten robi, dobra. E, co jeszcze? Co jeszcze mamy do zrobienia? Tutaj na pewno chyba. Buy a thousand shoulders. Over shoulders. Co tam? O M T. Ławki są. Ja. Dobra. Dobra, mamy już tyle. Ale dobra, weźmy sobie te kody, przetestujmy. Kolejny jest Gift Laser. Gift Laser. Gift Laser. Gift. Gift. Laser. O, no jest fajnie. Ile mamy money, money. Mamy mega dużo pieniędzy. Tego nie kupuję od razu. Ja chcę tutaj zainwestować w to, ten środek, bo ten środku mi się więcej rzeczy przyda niż na dworze. Ja prawie w to weszłem, prawie w to weszłem, nie? Prawie cała kasa by była. Nie? Dobra. Tu. I dobra. Bierzemy to. Dobra, mam już dużo mało tej kasy już jest. Nie dużo. Chciałem powiedzieć dużo, ale jest mało. W rzeczywistości. Yy, dobra. Yy. Bierzemy sobie taki... Kurde, zapomniałem mikrofon do was przybliżyć. O ja nie mogę. Mogło mnie inaczej słychać. Yy, może mogliście mnie inaczej słyszeć, bo zapomniałem mikrofon przybliżyć. No dobra. Yy, teraz będziecie mnie już normalnie słyszeć. Zapomniałem mikrofon przybliżyć, ale dobra. Tutaj. I tutaj. Dobra. Weźmiemy sobie, teraz co? Bierzmy sobie kaskę. Kasę. I tutaj sobie to weźmy sobie. Nie mam kurde kasy, no ja nie mogę. Dobra widzowie, żeby wam nie przedłużać czasu, weźmiemy tu góry, zrobimy i, na, i koniec odcinka widzowie, bo tak powiem, w następnym odcinku, czyli około, około się pojawi jutro, jak wy co oglądacie. Więc widzowie, dobra, widzowie. Na razie, eluwa.